Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałabym podzielić się z Wami tym, jak ja segreguję śmieci u siebie w domu. Ponieważ mieszkam w West Hollywood, to do segregacji śmieci używamy niebieskiego kosza i tam możemy wrzucać papier, szkło, plastik, metal, więc nie musimy tego segregować, więc jest to na pewno o wiele prostsze. Więc zakładam rękawiczki. A mój kosz na normalne śmieci jest malutki i tak naprawdę wychodzę ze śmieciami tamtymi raz w tygodniu tylko, ale ponieważ dużo gotuję, no to tych śmieci jest więcej, ale na pewno kosz recyklingowy tutaj jest o wiele większy. To jest chyba 2-3 dni. Zaczynamy od plastikowej doniczki. Proszę bardzo, też. Wszystkie pojemniki na jogurty, te sprawy. Tutaj jest też taki znaczek, taki trójkącik ze strzałkami. Zazwyczaj jak ten znaczek jest, to znaczy, że może to iść do segregacji. Pamiętajcie, że musicie się zapoznać z prawami na swoim osiedlu czy w swoich miastach, bo to naprawdę zależy od firmy, która jest zatrudniona, od firmy, która przyjeżdża i bierze te śmieci. Tutaj na przykład mam, to są karty pokładowe, prawda? To ostatnio jak wracałam z Polski. Karty pokładowe i mają na sobie taką, wydaje mi się, że to jest papier, prawda? Więc powinno być ok. Natomiast nie wiadomo, bo mają jakiś taki błyszczący papier, zazwyczaj to nie jest ok. Jutro idę do gminy, oni już mnie tam znają. I będę się pytać, czy można, czy ja to mogę oddać do recyklingu. Na przykład, słuchajcie, dowiedziałam się, że tej butelki, to jest butelka od mojego soku jabłkowego, który bardzo lubię. Nie mogę jej oddać recyklingu. Więc następnym razem, jak pójdę na zakupy, to kupię <laughs> ten sam sok, ale w butelce ze szkła. Co mamy tutaj? Puszki, bardzo zdrowa, fasolka. Wszystkie takie, słuchajcie, tylko tyle jest. Nie mogę w to uwierzyć, że jedzenie nasze jest pakowane w taką ilość plastiku. Po co? Po prostu po co? Absurd. Ja oczywiście multum scenariuszy, które muszę czytać, bo jest to częścią mojej pracy, bardzo ogromną częścią. Uff, ten scenariusz był okropny. <laughs> Taki horror, po prostu zajęło mi to 2,5 godziny, żeby przeczytać ten scenariusz. Totalna męka. Ale co jest niesamowite, to to, że moja agencja drukuje scenariusze z makulatury. Więc już dużo punktów u mnie mają. I drukuję je z takim tuszem, który jest zrobiony z soi. No w ogóle total. Ale to oczywiście idzie do recyklingu. Jak jest scenariusz krótki, to proszę, żeby mi wysłali scenariusz e-mailem. Wtedy czytam na komputerze. To są na przykład moje wydrukowane sceny do różnych castingów.
Ile to jest pracy, przygotowanie do castingu. Czasami godzinami siedzę i piszę, po prostu wylewam wszystkie swoje emocje i muszę się tak uzewnętrznić. No i piszę tego tutaj dużo. Akurat do tego filmu byłam 4 razy na castingu i nie dostałam go. Więc porzucam go. Nie spalam. Kiedyś spalałam, ale to nie jest ekologiczne. To tak samo też po prostu. Ale wszystko, jak widzicie, drukuję na kartach, które już były użyte raz. Proszę bardzo. Torba od sałaty. Też tutaj ma znaczek, więc to akurat jest proste, jeżeli chodzi o decyzję. Tu jest puszka po przecierze pomidorowym, którą znalazłam w mojej lodówce w tyle. I tak patrzę, co tam jest. Tam z tej <laughs> puszki coś rosło i to był grzyb. Miałam tą puszkę chyba tam przez 5 miesięcy, bo pamiętam, że robiłam sos pomidorowy przed wyjazdem na święta, a jest marzec. Tak, <laughs> 4 miesiące. Ale dzielnie wygrzebałam to wszystko, tego grzyba, to wszystko wyrzuciłam, spuściłam wodę, umyłam tą puszkę i oddaję do recyklingu, a mogłam normalnie ją wyrzucić. Wszystkie opakowania, słuchajcie, po kosmetykach różnych. Nie zawsze, ale jak się sprawdzi na dole, to powinien być ten znaczek. To jest następna rzecz, z którą pójdę <laughs> jutro. Fajnie wygląda, prawda? Słuchajcie, to jest od ryżu. O! Nigdy nie wiedziałam, że oni to tak robią. Ale znowu, jest z tak dziwnego papieru i nie jestem pewna, czy mogę to oddać do recyklingu, więc jutro się dowiem i Wam powiem. Koperty wszystkie. Ale tak naprawdę większość, 99% rachunków płacę na internecie, na stronach, bo to można. Ostatnio mam jakąś jazdę na tajskie jedzenie i cały czas zamawiam tajskie jedzenie, ale wpadłam na to, że zamiast pozwalać im pakować jedzenie w te okropne pudełka, przyniosę swoje plastikowe pudełka wielorazowego użytku. I buteleczki od witamin. To akurat są z Polski witaminki bardzo dobre. Butelka szklana od sosu vinaigrette, od pomidorków pudełeczko. To jest taka tacka i tą tackę też płuczę i oddaję do recyklingu, ale czasami na przykład jak mama przyjeżdża do mnie i gotuje tutaj i robi wiele pierogów, to używa tych tacek, żeby trzymać rzeczy przed zamrażaniem. Także, ale na razie mamie nie ma. Pudełeczka <clears throat> od lodów. Koszmarne te lody były, koszmarne. Nie wiem, dlaczego je kupiłam. Też takie karteczki. Ja lubię pisać złote myśli albo komponować piosenki. I czasami je wyrzucam, jak są beznadziejne. <laughs> Następnego dnia się budzę i mówię, coś nie. Ale też recycling. Tu jest buteleczka od <clears throat> sosu tajskiego.
Próbowałam sama zrobić ten sos tajski. Nie bardzo mi wyszło. <laughs> Chyba następnym razem jednak zamówię. <laughs> No oczywiście rolki od papieru toaletowego. Bardzo ważne. Wszystkie czasopisma, gazety, wiadomo, idą do recyklingu, ale najlepiej, żebyście się dzielili takimi czasopismami z koleżankami, kolegami, dlatego że po co kupować? Albo tak naprawdę można iść do biblioteki. Ja chodzę do biblioteki i wypożyczam książki zamiast kupować. Przypominam Wam też o Godzinie dla Ziemi 28 marca w przyszłą sobotę o godzinie 20:30. Cały świat wyłącza światło. Mam nadzieję, to jest moje marzenie, że wszyscy zrobią to o 20:30. Wszystkie największe organizacje i banki są zaangażowane w to i mam nadzieję, że Wy też będziecie. U mnie w domu prawdopodobnie odbędzie się mała impreza przy świecach, gdzie będziemy grać w gry i śpiewać, i grać na gitarze. Wszystko bez żadnych urządzeń elektronicznych, bez światła przez cały wieczór i oczywiście wszyscy moi przyjaciele wyłączą światła i urządzenia w swoich własnych domach i zachęcam Was do zrobienia tego samego fajnej imprezy i koniecznie wszystkim powiedzcie, wyślijcie SMS-y, żeby ludzie wyłączyli światło o 20:30. Pa, pa!